Przedstawiamy obraz olejny zatytułowany Martwa natura Moniki Piwowarskiej, malarki, twórczyni tkanin artystycznych i projektów lalek. Piwowarska uczyła się w Warszawskiej Miejskiej Szkole Sztuk Zdobniczych i Malarstwa, a w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści pięć trzydzieści dziewięć w warszawskiej A S P w pracowni Feliksa Kowarskiego. Uprawiała malarstwo sztalugowe, szczególnie pejzaże, a później także portret. Blisko związana z Mewą Łunkiewicz i Henrykiem Stażewskim, za namową tego ostatniego zaczęła malować abstrakcje. Do tego kręgu dzieł należy charakterystyczna dla jej twórczości praca, którą prezentujemy. Abstrakcji pozostała zresztą wierna, a nabyte w ten sposób doświadczenia kolorystyczne przeniosła na swoje prace w tkaninie. Do końca życia zajmowała się też portretem. Prezydent Starzyński, Irena Szewińska, Eugeniusz Przybyszewski. Jej portrety cechował liryzm i świetnie uchwycona psychologia postaci. Wspomnianą techniką tkaniny zajmowała się od lat sześćdziesiątych. Była jedną z założycielek pracowni doświadczalnej tkaniny, w której działała przez dekady. Ukoronowaniem były duże, indywidualne wystawy gobelinów i tkanin przestrzennych w Muzeum Włókiennictwa w Łodzi i w São Paulo. Wiele jej gobelinów znajduje się w zbiorach prywatnych, muzeach na całym świecie, a także, uwaga, w K P R M. Odnosiła również sukcesy jako projektantka zabawek. Szczególnie wielokrotnie nagradzano jej lalki pacynki. Odznaczona nagrodami, między innymi medalem na Triennale di Milano i Złotym Krzyżem Zasługi dla Warszawy. Charakterystyczna dla Piwowarskiej praca w abstrakcyjnym stylu. Zapraszamy na stronę
w w w kropka atticus kropka p l.
do działów dzieła sztuki antyki oraz propozycje na prezent. Przypominamy też, że nasz antykwariat został w tym roku nominowany do Nagrody Miasta Stołecznego Warszawy Ulubiona Księgarnia Warszawy. Zachęcamy więc do głosowania na nas w tym plebiscycie pod podanym adresem.
Zakochaj się w antykwariacie.